Dym, dym, dym. Osiem widzów. No normalnie. Widzowie, jesteście niesamowici, już mam osiem widzów, tak. To mnie bardzo cieszy, motywuje do nagrywania. Mam dużo łapek. Normalnie, a to już jest drugi odcinek, odcinek Agar kropka i o. No i zaczynamy, no. Zobaczcie to! Czerwoni wygrywają, jesteśmy koksami. Ostatnio jak grałem poza odcinkiem, to mi się nabił wynik tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tak. tysiąc czterysta pięćdziesiąt normalnie. Wiecie, jak ja koksiłem? Normalnie szok. Dobra, ale gramy. Gramy, gramy. Bez przynudzania. Oj, cięcie, zapomniałam włączyć. Okej, wyłączyłem muzę. Na chwilę się schowałem do skrytki i powróciłem. Dobra, gramy dalej. To jest taka skrytka, ja tu się chowam. Pokażę wam, ale tylko jak jestem mały, a będę duży, to już wybuchnę. O, widzicie? Jakby tu była armia zielonych lub niebieskich, to by mnie żal, więc dobrze, że jest taka kryjówka, że tak sobie wymyśliłam. A nikogo nie zabrałem, bo ja nik- rzadko oglądam Agar kropka i o. U kogoś na YouTubie, rzadko. No. Więc chyba nikt tego jeszcze nie wymyślił. Darmowe żarcie, kurczę. Chwila, tylko jeszcze podrasnę. I cię zjem. Dobra, mogę cię zjeść. Chodź tu, gdzie ty jesteś? Gdzie ty mi uciekłaś? No teraz mi tu uciekasz, tak? Teraz to mi uciekasz. Już się złączyłaś. Kurde, teraz to możesz mnie zjeść. Ale mam swojego kolega. Kolega. O, my tu zaraz wygramy normalnie. Nieźle. Fuh. <laughs> I opa, pa, pa, pa. Mm. Mm.
Mogę cię pożreć? Chyba jeszcze nie. A teraz? No nie. Jeszcze nadal nie. Uff, teraz to bym mógł cię pożreć. Teraz. Kurde, nie mogę cię pożreć. Mhm. Mm. Jakby co, to mówiłem, że nie będę mówił brzydkich słów na tym kanale, ale kurde, to jakby to, to nie jest brzydkie słowo. Przynajmniej dla mnie. Dla niektórych to jest brzydko. Wyceluję. Kurde, jestem za mały! O, o, nasz klan. Życy w Kuba. To, to jest z Rezigiusza. Rezigiusz Król, czyli Reziego. To ja poza odcinkami zrobię sobie polski pol kropka wik y, y, tego i ż, ż, r, no. No więc to i wszystko z dużej Ż, R Z Z W C, R Z Z C W. No i po prostu jestem jego w klanie poza odcinkiem, czyli Rezygiusza. Polecam bardzo jego kanał, ale ja polecam mnóstwo, mnóstwo kanałów. A mi się nie wyświetlają, że tam gdzie kanały, to tam mi się nie wyświetlają kanały. Nie wiem, ale ja polecam mnóstwo kanałów, normalnie mnóstwo. sto pięć kanałów. No, przesadziłem. sto pięć. sto dwadzieścia, no sto dwadzieścia będę musiał policzyć. Hehe. Ale nie sto dwadzieścia, nie wiem, nie wiem, ale może sto. A nie, na pewno nie. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Tara. Tarak. Dobra, opuszczam. Op <laughs> A i yy, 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 myślicie, dom. Myślicie, myślicie, czemu nie ma przygody z Wiktorem? Będą dłuższe odcinki, ale czemu nie ma wik- przygody z Wiktorem? Bo mi się ten świat zepsuł. Nie mogę nagrywać, bym musiał nowy świat stworzyć. Więc stworzę nowy świat. Drugi sezon. Tym razem bez kampera. Tylko te narzędzia, te ognista, wiecie, które. Tym razem będzie bez kampera i wszystko od nowa zaczniemy.
Jak ja się zdenerwowałem. Wiecie, co się stało? Po prostu y, z tych modów szedłem na, z inną wersją, z innymi modami. Bo ja mam bajzyczu. E, no i po prostu wszedłem na ten świat, no i mi się wszystkie te rzeczy, które miałem, usunęły. Usunęły z tych mod, te modyfikacje mi się usunęły, e, które były, a ten zwykłe rzeczy nam mi zostały. O, normalnie szok. A, i mam nadzieję, że ta seria Agar kropka i o wam się dobrze przyjmie, mam nadzieję. No i będzie dużo łapek po tym odcinku i będę mieć więcej widzów, bo to motywuje do nagrywania, żeby kupować lepszy sprzęt. A, niedługo, mm, tak. Myślę, że na święta, no na święta, w moje urodziny w grudniu dwudziestego ósmego dostanę kamerę i wtedy zrobię takie coś, że będę mógł nagrać, kupię se, zrobię taki początkowy mikrofon dla początkujących. No. I wtedy będzie lepsza jakość, będzie to lepiej wyglądać i będę kręcić lepsze filmiki. A i polecajcie mój kanał innym, to, ale łapki w górę, subskrypcje. Wiecie, jak to cieszy każdego youtubera. Normalnie tak to cieszy, że szok. Każdy youtuber by chciał mieć dużo łapek i dużo subskrypcji. Każdy. Normalnie on o tym marzy, więc... No, proszę was o to. No. No i będzie spoko. Już czterysta? Wow, dzięki. czterysta? Ale czterysta? No nie wpychaj mi się tu. Ła! Mm, nie łap mnie! O ty! <laughs> I co? I co? I co? U, ale się powiększyliśmy dzięki jemu. Zaraz to wygramy. Ja cię, co za szok. Kurde! Wpadłem w to. Wpadłem w pułapkę. Dobra, łączcie się. Łącz się, Wiktor. Łącz się.
No łączysz się? Czy nie, Wiktor? Aaaa! Goni nas! Lub mnie. Dobra, ale Wiktor, łącz się! Da się połączyć? Tak, da się. Okej. To wow, już się połączyłem. Dobra, idę na normalną formę. Dobra, już się łączę. Łącz się! Nie odłączaj. No. O. pięćset dwadzieścia siedem. Wow! Co ja zrobiłem? Już ich miałem. No ale dobra. Bym mógł wtedy jego zjeść. Kurde. Łącz się, Wiktor. Łącz się, polski Wiktor. Nie da się połączyć. O, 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 o. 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 Jest! Kurde, chyba będę musiał się znowu odłączyć. Tak myślę. sześćset trzy, nieźle. To teraz wygramy normalnie. Widzowie, cięcie, że będę większy. Dobra, widzę, się powiększyłem. siedemset czterdzieści. A taka mała klocka. My to zaraz normalnie wygramy. O. My to zaraz wygramy normalnie. Ludziska. Dobra, widzimy się, aż będę jeszcze większy. Widzowie. dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Dobra, widzimy się w akcji trudnej. Nie wspominałem, że to jest akcja trudna dla przeciwników. Ja mam punktów tysiąc trzydzieści osiem. Spoko, luz. Dobra, przeciwnik. Ło, nie mogę go złapać. Przed tym wokół. Ja nie mogę go złapać. I mam punktów tysiąc sto dwadzieścia sześć. Widzimy się zaraz. Ja wspominałem, że to trudna chwila dla zielonych. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Nie, niebieski mnie zjadł! Nie, nie, nie! Nie!
Ratujcie mnie! Nie! Zjadł mnie! A miałem sto dwa, dwieście dwadzieścia pięć punktów. No nie! Widzimy się, jak będę większy. Fuck, fuck, fuck. Lol. A! Fuck mnie pożarł! Specjalnie mu się dałem, nie wiem czemu! Przypadkowo się mu dałem. No dobra. Zakończyliśmy z punktami. tysiąc dwieście dwadzieścia pięć punktami, więc do zobaczenia do następnego odcinka. Ciao, cześć!